W Rosji prezenty rozdaje Dziadek Mróz, w Niemczech i na zachodzie Polski Gwiazdor i Frau Berta, w Czechach zaś i na Górnym Śląsku Dzieciątko Jezus, a w krajach skandynawskich Święta Łucja, w Hiszpanii Trzej Królowie, a we Włoszech Befana. Postać Befany, czarownicy rozdającej prezenty szóstego stycznia na wzór świętego Mikołaja, istnieje praktycznie tylko we włoskiej kulturze, a jej pochodzenie jest owiane licznymi legendami. Befana to czarownica wróżka, czy raczej wiedźma, swego rodzaju Baba Jaga, czyli staruszka z dużym haczykowatym nosem latająca na miotle, roznosząca dzieciom prezenty w nocy z piątego na szóstego stycznia. Według wyobrażeń ludowych Befana nosi na głowie spiczasty kapelusz, czy też bądź postrzępioną chustę lub szal, a jej ubrania są ciemne, podarte i brudne od sadzy z kominów. Prezenty wrzuca do skarpet, grzeczne dzieci nagradza zabawkami i słodyczami, a niegrzecznym i kapryśnym zostawia ku przestrodze kawałek węgla, popiół, cebulę czy też czosnek. Tradycja głosi, że aby wkupić się w łaski czarownicy, należy wieczorem piątego stycznia zostawić dla niej na stole mandarynkę lub pomarańczę, ewentualnie kieliszeczek wina. Befana kojarzona jest z popularną we Włoszech legendą, która wyjaśnia datę jej święta i jest związana z wędrówką trzech króli prowadzonych przez gwiazdę betlejemską. Według niej Kacper, Melchior i Baltazar, podążając z darami dla dzieciątka Jezus, czyli złotem, kadzidłem i mirą, przebywali wiele miast, głosząc radosną nowinę, jednocząc się z napotkaną ludnością, która przyłączała się do ich dalszej wędrówki. Tylko jedna staruszka, która wcześniej udzieliła im noclegu, w ostatniej chwili zdecydowała, że z nimi nie pójdzie, tłumacząc, że musi dokończyć obowiązk- obowiązki domowe. Następnego dnia kobieta bardzo żałowała swojej decyzji i próbowała do nich dołączyć, ale królowie byli już za daleko, a gwiazda betlejemska przestała świecić. Staruszka nigdy nie zobaczyła dzieciątka Jezus i dlatego każdego roku w nocy z piątego na szóstego stycznia roznosi dzieciom prezenty, których nie dała Jezusowi. Czy jak głosi inna wersja, Befana wędruje z domu do domu.